Jak emotki pokazujesz?
E, B. Nie wiem, bawi mnie to. Czy to znaczy, że mój humor jest zjebany?
To co robisz?
Jak? E, ja, ja widzę, co ty robisz. Przestań to robić.
<laughs> Ja już wiem, o co ci chodzi.
Myk!
Ej, wytłumacz mi to, zanim zaczniemy.
Dobra, słuchajcie, słuchajcie.
Dzień dobry.
Wskoczcie se na tor, tutaj, tak, hop.
Co robię? Nie, a ta skrzynka co to jest?
A tam możesz chować item, ale nieważne, ona cię w tym momencie nie interesuje totalnie.
Mam.
Tego bloka, co masz.
Ale one są do rozwalenia chyba, Damian. One są chyba do rozwalenia, geniuszu.
A, no to rozwal, przepraszam, to rozwal tego bloka.
Ale po kolei, po kolei, no, Sharikan, dawaj.
No daj, rozwal.
No, okej, okej.
Rozwal swój blok.
Nie, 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 bo tak...
No śmiało.
Okej.
Bo niektóre są naprawdę do otwierania. O, dostałeś coś.
Uuu!
Wow, trójząb, ciasto dostałem!
O, trójząbne. Dobra, dawaj,
Maciek!
Kamień.
Maciek, teraz ty.
No dobra, czekaj. Wow, co to?
O, witam.
O!
Teraz Damian, otwieraj. E, to jest skrzynka?
E, zasłoniło mi replay.
O, czekajcie, bo mam dodatkowe trzy lucky bloki.
Ej!
O,
Jak?
A.
zni- e, bo zniszczyłem to...
Mi zniszczyłeś?
To chodź, oddam ci jednego, chodź. Chodź, wybierz sobie, wybierz
No.
O, o nie, to będzie zły wybór.
sobie.
Okej, dobra. What?
O!
Nie! Nie! Nie!
Fajnie, fajnie, fajnie.
Ej, ale ty widziałeś, ty tutaj masz diamentowe bloki i złote, tylko co, łapką tego nie zbijesz.
Ale musi mieć kilof.
Proszę, to dla ciebie.
Ej!
Proszę, to dla
Maciek, wróć do
O!
ciebie.
siebie na, wróć do siebie na tor.
O, dziękuję.
Drewnem.
Co ja mam zrobić?
Oddawaj mój kolor.
Mam skoczyć w...
No przerób se na deski.
Aha, okej, okej, dobra, dobra.
Jaki kolor? A, no tak się, tak się trafiło, Maćku.
Zielony.
A, przepraszam, bo ja jestem niebieskim.
Przepraszam cię. Serdecznie przepraszam, kłaniam się nisko.
Dziękuję. Dobra,
Przepraszam.
A, y, i nie zakładajcie
Okay.
wybaczam ci.
itemów, ponieważ one mogą wam się niszczyć przy...
O.
Co to? Co to? Co to? Duszę się! Halo!
Fajnie. A dlaczego to się zrespiło na torze Maćka?
Ej.
No właśnie.
Nie wiem, pytaj Maćka.
No dobra, jak zniszczę kolejne?
Jak nie? Przecież ja nic nie zrobiłem.
O.
O, nietoperki masz.
Ale ma ej, Maciek, skoro to jest na twoim torze, a tam jest skrzynka, to znaczy, że jest twoja.
O, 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 moje, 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 moje.
<laughs>
Od razu jak mu się zmieniło.
E...
O, kurczę.
No, wszystko biorę.
Aj, T N T, T N T, T N T, T N T, o!
Shit.
Bej. No, incoming.
Nuke incoming?
E, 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 e.
Co jest?
Hasiek, co?
Ała!
Co to było?
Aha! <laughs> Sharikan, fajny masz tor!
Co?
<laughs>
Ale shit.
Fajny masz tor.
No powiem tak, słuchajcie.
Poczekaj.
Piękny.
No to są takie chyba unlucky te bloki niż lucky.
To nie są lucky bloki, tylko
Dziękuję.
Proszę.
chuj bloki, ja bym to nazwał.
<laughs> Tak, ja mam taki nie najgorszy.
A właśnie, bo, bo tak wy mówiliście, a widziałem, że macie założone i tak, what the fuck, co mi
Nie, właśnie zdjąłem, właśnie zdjąłem, bo sobie przypomniałem.
Hmm.
konia robicie? Ej, kto, co to mi?
Ale poczekaj, poczekaj.
O, ho, ho!
Kto mi to postawił?
O nie! O!
E,
O!
Halo?
przy, przypra przepraszam, to moje jest.
O!
To znowu ty?
Pomo pomogę ci.
A ty skąd ty?
No nie, on zrespił te małe duchy. Te gnoje.
Co to?
No.
Co to jest?
O kurde. Co to?
To cię bije?
Tego nie widziałem nigdy w Minecrafcie.
To się bije.
Siema koledzy.
Ale to duże jest, to jest krowa.
Co tam macie?
A.
Dobra, udało się, proszę bardzo.
Ej, co to?
Nie ma.
O, co jest?
Coś na mnie znowu coś respawnił, o co tu chodzi?
A!
Czemu na mnie?
Brawo, no nic.
Co wy robicie?
Nic nie zrobiłem.
Dlaczego to znowu zrobiliście?
Sharikan, czemu ty siedzisz na jego torze? What the fuck?
No
Ej,
Ja nie mogę
nie.
Krystian, ja nie mam toru.
stąd wyjść!
Ja też nie mam. A oni siedzą na jednym. O, mogę wam tak zrobić, mogę wam otworzyć.
O, o, o.
To mi ścianę zdupił.
Albo nie.
Czekaj!
Siema, Maciek.
Spróbuj to
Ej.
Czemu to krzyczy?
ubić!
Proszę,
Rzuć, rzuć
Ale...
Maciuś.
shuriken, rzuć tym!
O!
Rzuć tym trójzębem!
Shuriken! Nie mam shurikenu!
Shuriken.
Rzuć tym, rzuć, daj, rzuć tym!
Nie mam shurikenu!
A, ale masz
Nie!
Ej, pokazać wam sztuczkę?
trójząb. Co ty robisz?
No właśnie, chciałem...
<laughs> Co ty?
<laughs> Dobrze, to samo. <laughs>
Czemu idziesz? Nie, no i jak? Ale gnida z ciebie jest, naprawdę.
No za to, co zrobiłeś, no!
A co zrobiłem?
Ała.
Co zrobiłem?
No, zbudowałeś...
Nic nie zrobiłem.
Maciek.
No.
O!
Karma!
Dobra, ee, gdzie, gdzie jesteś, Maciek?
Czekaj! Chcę tym rzucić.
Ja już jestem na swoim torze.
Rzuć w to, w to, w to, wrzuć, w to!
Masz, masz, masz.
<laughs> Nie, bo poleci i co?
Dobra, Sharikan.
Ale nie trafię. Co?
Chodź, masz, żeby ci było trochę łatwiej z niektórymi rzeczami.
Chole!
O, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Nie komentuj!
To ja wam się już nie wpierdalam i otwieram.
Nie wpierdalaj.
No!
<laughs>
Łohoho!
Houston, mamy kosmonautę!
Poleciał! Widziałem go! <laughs> Owraca!
Leci?
Maciek, jaki M L G player jeszcze blok postawił.
O, i wylądował.
Kurde, no!
Wiadro robił. <laughs>
Ja już wracam.
Ale coś nie, nie było tego wiadra, no.
O, złote itemki.
O, ale to szajs jest przecież.
O.
O, Lucky Bow?
Ale to szajs jest przecież.
Co to jest?
Lucky bo...
O, ale, ale Lucky Bow jest spoko.
<laughs>
E, ale, że ja takie... Cześć Maciek. Ja tworzę kon...
Ła!
Cześć.
Ła!
Mhm,
No, czekaj.
Ja tworzę konstrukcję na konstrukcji jak coś. Nie przejmujcie się.
Oj.
Ła, no przecież mi zabije to
mhm.
Proszę mnie stąd...
gówno.
Nie...
To zabij to. Mój jest lojalny.
W sposób. Co tam wybucha?
Lojalność, tak?
Ta, to, to on
Lojalność?
Lojalność, tak.
wróci, wróci, tak.
Okej.
Kocha to wróci.
A, a, a wyższe poziomy lojalności
Patrz.
Co to za gówno.
co robią?
<laughs> To szybciej wraca do ciebie. Pa, widzisz? Rzucam i on wraca do mnie.
O nie.
Ziup.
O, rzeczywiście.
Widzisz?
Fajnie. Dziękuję.
<laughs> Spok.
Ej, oddawaj go! <laughs> Nie wróci, bo
O!
Nie no bo...
zginąłem.
O, to chyba jednak nie był zbyt lojalny.
Nie mo... Maciek, Maciek, Maciek!
Ja? Jak ty fluwasz? Jak ty fluwasz?
No, masz,
Maciek,
Jak ty to robisz?
masz, łap.
ratuj mnie.
No chcę...
Jak ty to robisz?
O!
O.
O nie.
No naprawdę chcę ci go oddać, no patrz, widzisz?
Nie przeżyłem.
Ej! Ej, ej!
Ja chcę ci go oddać, no. No patrz, na twoim torze jest.
O, o! Co to jest?
No, musisz go wziąć. No dobra, masz.
Zaraz. O,
Co wy tam
Ej, ale,
o.
robicie?
ale wziąłeś mój miecz, nie? Jakby jesteś świadom tego.
Tak. Tak, wiem o tym.
O nie.
Nie, nie jest świadom.
Dlaczego ja latam? Ratuj mnie!
Ej, chłopaki, co wy robicie?
Chociaż pluj.
My
Krystian,
Latamy.
latamy.
pomogę ci!
Ej.
Rzuć mi to.
Rzucam!
Nie.
Też rzucam.
Ej, guys, mam jedwa jedwabny dotyk na kilofie
Dobrze!
Dzięki.
i wykopałem sobie swój lucky block i trzymam go w ręce teraz, nie?
To teraz możesz go wykorzystać tak naprawdę.
Jak? O.
Możesz go postawić i...
O, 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 o. Ej, widzisz, co ja dostałem?
Nie.
Super Axe i
Też go mam.
O.
super hełm.
I Super.
A ja skorzystam z swojego toru, ponieważ coś mi...
Dobra.
<laughs>
Co? Oho.
New? No to żegnajcie, koledzy.
Wow.
Ej.
A nie, on już wybuchł.
Dlaczego to się nazywa Lucky? Dlaczego to się nazywa Lucky, jak to
O,
E...
jest gówno, nie Lucky?
o, o.
Bo to jest unlucky.
Maciek,
Ej, bo mnie goni to.
No i jak ja mam...
uciekaj!
Której z lucky
Goni mnie to!
Maciek!
po prostu.
Goni mnie to! Weź mi pomóż! Weź mi pomóż!
Guys!
Jezu, ile rzeczy.
Ja nie wiem, czy to się da zepsuć.
Ja też pytać.
<laughs> Maciek, jaki parkurowiec.
O, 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 o! Jakiś rajd mnie robią teraz, weźcie mnie to!
Damian, Damian, pomóż mi. Pomóż mi, bo leci na mnie.
Jakie dźwięki tam w ogóle.
Z czym? Co leci do ciebie? Zgnoju ty!
Oddałem mu.
Jak się to zabija?
Zgnoju.
Jak się to zabija?
Sz. Możesz zepchnąć.
Jak to się...
O, lama na moim torze jest.
Aha.
Jestem,
Co?
On
jestem u ciebie, siema.
O, czemu ty latasz?
lata! On gada!
Jestem, witam.
Nie rozumiem tego.
Ej, kto mnie dziabnął?
A! Ugryźć, ale może cię też przytulić.
A jeżeli ty ją urządlisz, to ona ciebie też urządli.
<laughs> Chuj. Czyli gówno.
Tylko w inny sposób. Chcesz być jak Major, żeby cię ktoś urządlił?
Wow, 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 wow.
O!
No i gówno.
Ej, bo ja już nie wiem, co się dzieje z moją tą... Ej, bo ja otwieram wieżę do wieży w ogóle.
Co jest?
Ty, ty miasto sobie budujesz.
Dlaczego tu wszystko wybucha?
Co się stało na...
Czemu wioska się zrespiła na środku mapy?
Ja dalej jestem na swoim torze?
O
New
O, niuk.
nie!
incoming, co jest? Nie dobiegłem nawet do swojego toru.
Chłopaki, wybuchłem. Bombowo się z wami bawię, naprawdę.
Ej, czy to nas wszystkich zabije?
Ej, Sharikan, obraziłeś się, że obrazisz się, że ukradłem ci połowę toru?
Eee, chyba?
Ale twoje, twoje lucky bloki dalej tu są jakby co.
A, to dobra, to nie, to spoko, to, to nie ma problemu, nie?
Nie no, tak z dwa zniknęły, no.
Nie.
Ale konia masz.
Co jest? Dziękuję.
No Maciek próbował pływać w lawie.
Podoba ci się? Taki duży, czarny.
Fajnie.
Ej, to, to tyle syfu leży, że to jest
Cały czas.
O!
głowa mała. Ej, chłopaki, bo mi został ostatni lucky block.
Nie, to akurat nie jest możliwe.
A mi?
No naprawdę.
A mój tor gdzie jest?
<laughs> To jest tamten, tak. To, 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 to jest tam.
O, tu.
Co się dzieje? A!
No co, tu chcesz walczyć?
<laughs> Jasne.
No? Czemu
Dobra, możemy
No.
nie?
tu walczyć, dobra.
Dobra, no, lecimy z tematem.
Ale to chwila, to wszyscy muszą się uspo u, u, uspokoić, uspokójcie się.
Ja, gdzie jest Maciek? Nie!
Spokojnie. Co, uspokójcie się wszyscy.
A to to
<laughs> Ten już
Zostaw mnie!
już, tak?
go gania.
Chodź tu!
Zostaw mnie!
Chodź tu!
A.
Wracaj tu! Czemu on taki szybki jest? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
O!
No!
O!
O!
Jednym hitem? Jednym hitem?
Kto to rzucił? Kto to rzucił?
Ja to rzuciłem.
Kto to rzucił? Ty? Ty? Ty to rzucił? A nie, to sorry, nie ciebie chciałem tak naprawdę. Przepraszam, nie, już spokój, spokój!
Krystian... <laughs> A, to, to ja i Krystian zostaliśmy, dobra, rozumiem. Dawaj tu. Ha! Ha! <laughs> Kurwa.
Dobra, to już. <laughs> Jakby.
<laughs> Kto wygrał? Kto wygrał ten zacny pojedynek?
Nie.
Ej, bo w sumie mam,
To jest taki...
Ten, kto nie spadł.
mam, mam problem egzystencjonalny, wiecie? Bo, bo, bo ja żyję. Ja nie umarłem jeszcze.
A to poczekamy jeszcze dwadzieścia minut.
A, to zaraz to naprawimy, poczekaj. Nie, poczekaj, ja ci pomogę. Gdzie jesteś, kolego, przyjacielu?
Tu, na dole! Na
A.
Gdzie tu?
dole!
Gdzie go widzicie?
Co to, to, to jest dobre tak tu.
Gdzie on jest?
To tu to, to jest najlepsze ever
Dobra, kłamałem, jestem
<laughs>
informacja.
tutaj.
Tak, ten, tutaj jestem.
Użyłem boskiej mocy.
Ja proponuję rewanż. <laughs> Co wy na to?
Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Maciek, muszę ci znowu naklepać.
A gdzie jesteś?
Przed tobą.
Ale co ty jadłeś? Widziałem, oszukista, oszukista jesteś. Oszuki...
Nieprawda! Nieprawda!
Co ty oszukista jesteś? Odsuń się.
O ty kurde, o ty kurde. A, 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 we dwóch mnie klepiecie?
Nie, ja jeszcze cię nie dotknąłem. No! O!
<laughs>
Tanana.
Jaki on twardy. Mm.
Mm. <laughs> Ha!
<laughs> Maciek, pomóż mi go zabić, on jest jakimś rajd bossem. Czemu on ma tyle życia?
Ale Maciek już nie żyje!
Ale ożył!
No, ja nie mogę się spieprzać.
No nie!
<laughs>
Maciek, mamy problem, oboje spadli.
Oni sami spadli, widziałem to.
Do dupy.
No to do trzech razy sztuka musimy zabić tego gnoja, który wygrywa
Fajnie.
No, no, ej tak.
ciągle. Maciek, atakuj go!
Maciek, oni mnie torturują.
Atakuj go, tam masz bossa, tu jest boss. Czemu patrzysz na nas?
Dlaczego?
Klepaj go.
Dlaczego on jest bossem?
No bo jest niezniszczalny.
Jak niezniszczalny?
A!
O, widzisz, patrz.
No i masz za swoje, jesteś naiwnością.
Obrzuć go trójzębami! A. Ej, a...
Aha, okej.
Hmm.
Okej. Chciałem rzucić, nie wyszło.
Hmm.
Nie wyszła w życiu mi.
Ha!
Ała, no why? Why? Czemu ty mnie, mnie też nie, mnie miałeś bić? O ja, ty jesteś papierowy, ty.
O ty no! <laughs> Dobra, okej, poddaję się. Niech ci będzie. Trzy, trzy do frajer, nie? No.
Niech go ktoś zabije, niech go ktoś zabije. Odejdź ode mnie. Sio, czekaj, pan.
Odcinek kończy się, jeśli go zabijemy.
Tak, właśnie. <laughs> Gramy Minecraft, ale odcinek kończy się, kiedy zabijemy Gilta-, Gilathissa, tak? To jest to.
Dawaj, zepchnij go, dasz radę!
Ej.
No jak to nie?
O nie!
Ej, ktoś go pokona.
No co tam, tchórzu, no? <laughs> A ten sieci bloki rozwala.
O, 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 to jest dobry pomysł.
Dawaj, Maciek, dawaj!
Ej, blisko był, blisko był, blisko był. No, Maciek, zrób, że coś. Zepchnij go. Użyj Maćka mocy czy coś.
Ja muszę uciekać, bo oni są lepsi ode mnie.
Ale to musimy Gilathissa zepchnąć!
Zabij go. Tak. Mamy kilofy.
Nie!
Mamy kilofy, mamy kilofy, użyjmy kilofów.
No nie!
Szybko! <laughs> Kilofy!
Nie no, teraz to już ze mnie jaja chyba robicie.
Jak w lesie, kilofami mapę niszczymy. Szybko!
O nie!
Jaka to jest żałość! No kurwa.
Kilo, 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 kilo.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, no nie!
Bo,
Why? Czemu on
No
bo ty masz jakiś...
jest kurwa...
nie!
Bo ty masz jakiś lewy miecz.
Jak lewy miecz?
On ma z...
Na Maćka...
On ma z odebranie.
Sam spadł.
Zginął? Zginął? Nie, nie zginął jeszcze. Kurde, ej, nie, no trzeba go zabić, nie? Ej, ja mam pomysł. Lucky bloki odpalamy i może jak gdzieś nuke poleci. Kurwa, to nie nuke!
Dobry Lucky Block.
Ała! Ale ja żyję. Ej, pomóżcie mi! On się znęca nade mną! Znęca się nade mną! No zamknął mnie w klatce! Halo, Peta, gdzie jesteś, kiedy cię potrzebujemy? Halo!
O, dobrze jest, Maciek, uderz go!
No nie! No ja go nie mogę, to jest niemożliwe po prostu.
Czemu on, kurwa, ja nie mogę skakać nawet?
No nie!
Nie no dobrze, wam to wychodzi wszystko, muszę przyznać.
Ej, ej, guys, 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 zebranie, zebranie, nie?
Nie no, on ma jakieś buty nieśmiertelności.
Musimy iść do Lucky Bloków i musimy znaleźć tam jakąś, kurwa, nukę albo coś, nie? Jakiś lepszy staw musimy zdobyć.
No nie!
I wysadzamy go. Ja tu zaraz znajdę coś fajnego, ja wam mówię, ja wam mówię, ja, ja już go pro... A! To nie jest to fajne! To nie jest to, co chciałem. Jak, jak wolno padać, jak wolno padać? O, mam pół serduszka!
Hmm.
Ja to przeżyłem.
Cześć.
What?
O, siema!
Nie, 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 nie.
O! No.
Co się dzieje? Czemu tyle tych Lucky Bloków tu jest?
<laughs>
Zostaw mnie!
Co się wyprawia?
Maciek!
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Maciek!
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Czemu, czemu jak trzeba jakieś niuki? To jej nie ma.
To nie ma ani jednego. Ej, czy on zginął choć raz?
Ja nie wiem, nie wiem, co wy trolujecie tu za rozgrywkę w ogóle.
Ej, on nie zginął ani razu?
O, jest, patrzcie!
Co jest?
A!
Siema, Sharikan!
Umrzyj! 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 Róbcie go! No, pomóżcie mi! Gdzie wy jesteście? Gdzie jest moja drużyna pierścienia? No i kurwa
O!
O, bo czekaj, marchewki!
spadłem.
Ja wygrałem?
Brawo!
Wygrałem! Tak? Ja wygrałem?
Maciek?
Ja
Kto mnie
Mac, Maciek,
wygrałem!
zrzucił?
Ja,
Maciek wygrał?
Maciek
A, sam
tak, tak.
wygrał?
upadłem.
Nie,
Hurra! Maciek
Tak.
nie.
wygrał!
Brawo, Maciek!
Maciek.
Hurra!
<laughs>
<laughs> Tak spadł.
Yy.
Maciek, twoja nagroda. <laughs>
Ej, Sharikan.
What the fuck? Jakie to...
O!